Hosanna, Hosanna, Synowi Bożemu. Hosanna, Hosanna, cześć Zbawcy naszemu. Hosanna, Hosanna, Synowi Bożemu. Hosanna, Hosanna, Synowi naszemu. Brzmi Hosanna, witaj Zbawco, licz błogosławiony. W imię Pańskie wchodzisz do nas, brzmi na wszystkie strony. Hosanna, Hosanna, Synowi Bożemu. Hosanna, Hosanna, cześć Zbawcy naszemu.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Drodzy bracia i siostry, przez 40 dni przygotowaliśmy nasze serca przez modlitwę, pokutę i uczynki chrześcijańskiej miłości. W dniu dzisiejszym gromadzimy się, aby z całym Kościołem rozpocząć obchód misterium paschalnego. Dzisiaj Chrystus wjechał do Jerozolimy, aby tam umrzeć i zmartwychwstać. Wspominając to zbawcze wydarzenie, z głęboką wiarą i pobożnością pójdźmy za Panem.
Hosanna na niebiosach. Hosanna, Hosanna, Hosanna na niebiosach. Sławić chcemy Cię wciąż,
Z radością i czcią.
z miłością i czcią.
Z radością i czcią. Spróbujmy razem. Uwielbiony bądź. Uwielbiony bądź Boże.
Wywyższony bądź Boże nasz, Hosanna na niebiosach.
Hosanna na niebiosa. Hosanna na niebio. I schola głośno poderwie tłumy w Jerozolimie. Hosanna, Hosanna, Hosanna na niebiosach.
Hosanna, Hosanna, Hosanna na
I razem dla Pana Hosanna. I raz Pół Radomska usłyszy. No prawie. Hosanna na niebio. I jeszcze raz Hosanna, Hosanna.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Wielki tłum, który przybył na święto, usłyszawszy, że Jezus przybywa do Jerozolimy, wziął gałązki palmowe i wybiegł mu naprzeciw. Wołano: Hosanna, błogosławiony, który przychodzi w imię Pańskie, oraz Król Izraela. A gdy Jezus znalazł osiołka, dosiadł go, jak jest napisane: Nie bój się, córo Syjonu, oto król twój przybywa, siedząc na oślęciu.
Wjeżdża Król nasz Jezus cichy do Jerozolimy.
Uwaga!
Hołd mu składa lud pobożny, Jego lud rodzimy.
Hosan i wysoko gałązki palmowe, wysoko gałązki, machamy, machamy.
Hosanna, Hosanna, Synowi Bożemu.
Bożemu, Hosan, wysoko, wysoko.
Hosanna, Hosanna, cześć Zbawcy naszemu.
Uczcijmy Pana Jezusa śpiewając.
Hosanna, Hosanna, Synowi Bożemu. Hosanna, Hosanna, cześć Zbawcy naszemu. Bo kwiatki, róże, palmy, ziele sypią mu pod nogi. Wdzięczne matki płaszcze ścielą, jedzie Chrystus drogi. Hosanna, Hosanna, Synowi Bożemu. Hosanna, Hosanna, cześć Zbawcy naszemu. Hosanna, Hosanna, Synowi Bożemu.
Hosanna,
Hosanna, Hosanna, cześć Zbawcy naszemu.
i wysoko palmy.
Hosanna, Hosanna, Synowi Bożemu. Hosanna, Hosanna, cześć Zbawcy naszemu.
A Pan Jezus z osiołkiem może troszkę tutaj dalej przejechać, śpiewając cały czas. I zapraszamy wszystkich wiernych do kościoła.
Wokół słychać okrzyk gromki, niechaj Chrystus żyje.
A po mszy świętej będą dzieci miały możliwość przejechania się na Panu Jezusie, na osiołku.
Tną hebrajskie pacholęta, palmy i lilie.
Hosanna.
Hosanna, Hosanna, Synowi Bożemu. Hosanna, Hosanna, cześć Zbawcy naszemu.
Podnieśmy nasze palmy do góry. Nie widać ich stąd. Kochani młodzi rodzice, tak.
I jeszcze raz hosanna głośno i machając palmami.
Wysoko nasze palmy.
Hosanna, Hosanna, Synowi Bożemu. Hosanna, Hosanna,
Módlmy się. Wszechmogący Boże, wytaczywszy przykład pokory do naśladowania, sprawiłeś, że nasz Zbawiciel przyjął ciało i poniósł śmierć na krzyżu. Daj nam pojąć naukę płynącą z Jego męki i zasłużyć na udział w Jego zmartwychwstaniu. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.
Pan Bóg mnie obdarzył językiem wymowy, bym umiał pomóc strudzonemu krzepiącym słowem. Każdego rana pobudza me ucho, bym słuchał jak uczniowie. Pan Bóg otworzył mi ucho, a ja się nie oparłem, ani się nie cofnąłem. Podałem grzbiet mój bijącym i policzki moje rwącym mi brodę. Nie zasłoniłem mojej twarzy przed zniewagami i opluciem.
Szydzą ze mnie wszyscy, którzy na mnie patrzą, wykrzywiają wargi i potrząsają głowami. Zaufał Panu, niech go Pan wyzwoli. Niech go ocali, jeśli go miłuje. Boże mój, Boże, czemuś mnie opuścił?
Chrystus Jezus, istniejąc w postaci Bożej, nie skorzystał ze sposobności, aby na równi być z Bogiem, lecz ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi, stając się podobnym do ludzi. A w zewnętrznej postaci, uznany za człowieka, uniżył samego siebie, stając się posłusznym aż do śmierci, i to Śmierci krzyżowej. Dlatego też Bóg go nad wszystko wywyższył i darował mu imię ponad wszelkie imię, aby na imię Jezusa zgięło się każde kolano istot niebieskich i ziemskich i podziemnych.
Męka naszego Pana Jezusa Chrystusa według świętego Marka.
Dwa dni przed Paschą i świętem Czaśników arcykapłani i uczeni w piśmie szukali sposobu, jakby Jezusa podstępem ująć i zabić. Lecz mówili:
Tylko nie w czasie święta, by nie było wzburzenia między ludźmi.
A gdy Jezus był w Betanii, w domu Szymona Trędowatego, i siedział za stołem, przyszła kobieta z alabastrowym flakonikiem prawdziwego olejku nardowego, bardzo drogiego. Rozbiła flakonik i wylała mu olejek na głowę. A niektórzy oburzyli się, mówiąc między sobą:
Po co to marnowanie olejku? Wszak można by było ten olejek sprzedać drożej niż za 300 denarów i rozdać ubogim.
I przeciw niej szemrali. Lecz Jezus rzekł:
Zostawcie ją. Czemu sprawiacie jej przykrość? Spełniła dobry uczynek względem mnie, bo ubogich zawsze macie u siebie i kiedy zechcecie, możecie im dobrze czynić. Mnie zaś nie zawsze macie. Ona uczyniła, co mogła, już naprzód namaściła moje ciało na pogrzeb.
A gdy jedli, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał i dał im, mówiąc:
Bierzcie, to jest ciało moje.
Potem wziął kielich i odmówiwszy dziękczynienie, dał im i pili z niego wszyscy. I rzekł do nich:
To jest moja krew przymierza, która za wielu będzie wylana. Zaprawdę powiadam wam, odtąd nie będę już pił napoju z owocu winnego krzewu, aż do owego dnia, kiedy pić go będę nowy w Królestwie Bożym. Lecz gdy powstanę, udam się przed wami do Galilei.
Na to rzekł mu Piotr.
Choćby wszyscy zwątpili, to na pewno nie ja.
Odpowiedział mu Jezus.
Zaprawdę powiadam ci, dzisiaj, tej nocy, zanim kogut dwa razy zapieje, ty trzy razy się mnie wyprzesz.
Lecz on tym bardziej zapewniał:
Choćby mi przyszło umrzeć z Tobą, nie wyprę się Ciebie.
Wszyscy zresztą tak samo mówili. Piłat zapytał go.
Czy Ty jesteś królem żydowskim?
Odpowiedział.
Tak, ja nim jestem.
Arcykapłani zaś oskarżali go o wiele rzeczy. Piłat ponownie go zapytał.
Nic nie odpowiadasz? Zważ, o jakie rzeczy cię oskarżają.
Lecz Jezus nic już nie odpowiedział, tak że Piłat się dziwił. Piłat ponownie ich zapytał.
Cóż więc mam uczynić z tym, którego nazywacie królem żydowskim?
Odpowiedzieli mu krzykiem.
Ukrzyżuj go!
Piłat odparł.
A cóż złego uczynił?
Lecz oni jeszcze głośniej krzyczeli.
Ukrzyżuj go! Ukrzyżuj!
Wtedy Piłat, chcąc zadowolić tłum, uwolnił im Barabasza. Jezusa zaś kazał ubiczować i wydał na ukrzyżowanie. Razem z nim ukrzyżowali dwóch złoczyńców, jednego po prawej, drugiego po jego lewej stronie. Tak wypełniła się słowo Pisma. W poczet złoczyńców został zaliczony. A gdy naszła godzina szósta, mrok ogarnął całą ziemię aż do godziny 9. O godzinie 9 Jezus zawołał donośnym głosem.
Eloi, Eloi, lema sabachtani.
To znaczy, Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Lecz Jezus zawołał donośnym głosem i wyzionął ducha.
Módlmy się za nas tu obecnych, abyśmy wiernie trwali przy Chrystusie zarówno w chwilach naszych triumfów, jak i chwilach ponoszonych porażek. Ciebie prosimy.
Panie Jezu, daj, by Twoje życie odbijało się w naszym życiu, w naszych uczynkach, w naszych decyzjach. Prowadź nas drogami codzienności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Swojego imienia, a także
Święty, święty,
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
I z duchem
Przekażcie sobie znak pokoju.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech.
I zapraszamy wszystkie dzieci.